Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj challenge. Bardzo dziękuję za nominację dyrektorowi Polskiego Radia Programu Trzeciego, tak zwanej Trójki. Jedziemy. Ta nawijka jest o bólu, co był lepszy od innego, ale w trójki plebiscycie wyszło kurwa co innego. Sytuacja jest chujowa, tak jak rymy w tej piosence, albo wyrok odsiedziany w celi cweli. W Długołęce. Yo, yo. Chcę powiedzieć wam, ziomale, że nic złego się nie stało, bo piosenkę już bez bólu będzie każde radio grało. Niech się cieszy Kazik z tego, że to lista trójki była, ani info w telewizji, gdzie już dawno tylko kiła. Ma też szczęście Kazik wielkie, że w Warszawie nie stał razem z przedsiębiorcą ramię w ramię, wtedy wpierdol miałby gazem. Po Sekielskich nowym filmie porównanie gorsze walne, że piosenka Dziecko Kazia mogła trafić pod sutannę. Yo, yo. Także weźcie pod uwagę, ziomy drogie i ziomale, co kumacie, że w kanale już jesteśmy dawno razem. Wały w trójce to jest puenta, każdy o tym niech pamięta, że podobnie można wybrać u nas nawet prezydenta. W ojczyźnie disco polo nie ma Kazika i Mana. Włączasz trójkę, opatrz szczeny, tam puszczają Zenka z rana. Myślisz, kurwa, ja pierdolę, tak wygląda łez na dole. Ale wcale nie masz racji, wynik to jest demokracji. Yo, yo, demokracji. Dziękuję bardzo Brudnej Małpie, dwie lekcje na YouTubie u profesora rapu wziąłem dzisiaj rano. Dziękuję bardzo Golonowi, ten podkład to jego dzieło, fajnie go opisałeś, dlatego go wziąłem. Podkład się nazywał Chuj wi dla kogo, czyli dla mnie. Dzięki serdeczne, na razie, cześć.